Siemaneczko, pamiętacie ten drugi odcinek? No to już jest nasz trzeci odcinek z drugiej serii Minecrafta P. No i zaraz zmienimy perspektywę i zaczynamy. Okej, jesteśmy w trakcie kopania węgla, którego potrzebowaliśmy do przepalenia cegiełek, znaczy kleju, żeby powstały cegiełki. Okej. No i chyba będzie kolejny węglowy dzień. Mam nadzieję, bo nam jest potrzebny właśnie taki węglowy dzień właśnie teraz. O i robimy. Okej, będziemy dalej szukać węgla. Dobra. No i kopiemy się w dół. Jesteśmy przy kolejnym węglu, który jest tak bardzo potrzebny. Okej, mamy kolejny węgiel. No i wracamy po jego wykopaniu. Jesteśmy już po wykopaniu tego węgla. No i będziemy się teraz podciągać do góry.
Już? Dobra.
Po podciąganiu wracamy. Ok, już się podciągnęliśmy, jesteśmy na zewnątrz. Teraz biegniemy do jaskini, żeby wrzucić węgiel do piecyków. Po długiej wędrówce do jaskini zaraz będziemy. Ok, już jesteśmy w domku po długiej wędrówce. Okej. Aha, i jeszcze w komentarzach bym prosił, żebyście napisali, za kim jesteście, żeby wygrał mundial. No, ja odpiszę wtedy za kim ja jestem. Oglądam wasze komentarze i potem ja napiszę, za kim jestem.
Dobra. Ze względu na brutalność tej sceny wycinamy ją. I niestety kolejną. Okej. Jesteśmy już po wycięciu scen. No i teraz idziemy sobie do jaskini. Jeśli chcecie zobaczyć, co się będzie działo w następnym odcinku, czyli czwartym odcinku z drugiej serii, zapraszam Was do oglądania mojego kanału. Subskrybujcie, lajkujcie mnie na Facebooku, nasz fanpage. No i do zobaczenia.